Witam Cię, Rok. Przedstawiłeś bardzo ciekawą wizję swojego życia pośmiertnego. Poniekąd bardzo podobna do mojej, którą planuję zrealizować. Generalnie, tak jak powiedziałeś, to, co stanie się z moimi zwłokami po śmierci, bardzo mało mnie interesuje. Bardziej zależy mi na tym, żeby moi bliscy, którzy będą żyć po mnie, żeby pamiętali, kim byłem, co dla nich zrobiłem, całe moje życie, żeby czasem właśnie wspomnieli mnie, spojrzeli na zdjęcie jakieś, na to, co pozostawiłem po sobie. Tak jak na przykład twoi bliscy będą mogli się pochwalić całą twoją tubą. A to, żeby ktoś się zbierał nad moim nagrobkiem, czy tam trumną w ostateczności, czy odprawia jakieś ceremoniały, to jest totalny zbytek, jakaś zaszłość, nie mam pojęcia. Tak się jeszcze tylko zastanowiłem, jeżeli byłbyś dębem, zrobiliby krzesło i już ci to nie bardzo odpowiada. Okej, a pomyśl, co by było, gdybyś był kijem baseballowym. Jako że moja rodzina ma bardzo daleko nagrobki swoich bliskich, zwykle co roku delegujemy tylko jedną osobę, która jedzie gdzieś tam hen hen w Polskę i w ramach jakiegoś tam rodzinnego spotkania jeżdżą po grobach bliskich. A my tutaj, którzy zostajemy na miejscu, idziemy sobie na któryś tam z cmentarzy okolicznych i zapalamy tylko znicz, tak symbolicznie. Zresztą jak całe te święto jest symboliczne, tak? No i przy okazji tego właśnie zapalania znicza i zwiedzaniu cmentarza naszło mi kilka takich refleksji dotyczących bardziej spraw przyziemnych, jeżeli chodzi o ten cały ceremoniał grzebania, a niemniej chciałbym się nimi podzielić z większym gronem. Zauważyłem przede wszystkim, że te miejsca nagrobkowe są strasznie chaotycznie porozstawiane. Niby jest dużo miejsca, momentami jest tak ciasno poustawiane, że nie da się stopy wstawić. Nie mam bladego pojęcia, co kieruje tymi, którzy właśnie wykopują te miejsca pochówku, czy ktoś to planuje. Moim zdaniem powinno coś takiego być planowane, co ułatwiłoby choćby taką rzecz, jaką <laughs> dzisiaj z rodziną przeprowadziłem. To jest poszukiwanie tam jakiejś znajomej, której chcieliśmy zapalić znicz i znaliśmy tylko imię i jedynie rok, w którym zmarła. Przeszukaliśmy ponad pół wielkiego cmentarza, no i nie byliśmy w stanie tego wykonać, ponieważ nagrobki były tak porozrzucane rocznikowo, to tu jeden zmarł, to tam, to trzeci dziesiątego, no totalny chaos, a wydaje mi się, że bardzo łatwo można byłoby to rozwiązać tak, że miejsca są po kolei poustawiane. Każdy, kto umiera danego roku, jest chowany w kolejności, bez wyróżniania, po kolei. Może to jest troszeczkę takie śmieszne, aczkolwiek wydaje mi się, że bardzo by to choćby nawet estetycznie wyglądało, jak na przykład wiele razy widzi się na tych amerykańskich filmach, jak to są ładnie nagrobki poustawiane, malutkie, w równych odstępach. Moim zdaniem to bardzo przyjemnie wygląda. Wolałbym po takim cmentarzu chodzić niż po takim, gdzie wszystkie nagrobki są albo w kupę porozstawiane, albo co 10 metrów i poobrastane jakimiś zielskami i poobstawiane wszystkimi tymi zniczami. Drugą sprawą to jest wykupywanie miejsc nagrobkowych. Przecież to jest chore. To jest totalnie porąbane, tak? Ja kompletnie nie myślę o tym, żeby mieć jakieś miejsce pochówku. Okej, jestem jakiś może dziwny. Mam bardzo duże przekonanie, że znajdzie się gdziekolwiek, jeśli będę w ogóle chciał być pochowany, jakieś miejsce, gdziekolwiek i moi wszyscy bliscy będą wiedzieć, gdzie to jest. Więc co za różnica, czy będę bliżej płotu, czy bliżej krawężnika. To jest dla mnie totalna abstrakcja. Jedna z drugą refleksję się wiążą, ponieważ ci, którzy wykupują sobie te miejsca, psują harmonogram jakby pochówków, tak? Jeśli chciałbym, żeby wszystkie osoby chowane w 2010 powiedzmy były po kolei chowane gdzieś tam na pewnym obszarze, to osoba, która sobie wcześniej wykupiła w danym tym obszarze miejsce i umrze powiedzmy za 5-10 lat, no to zburzy całą harmonię, że tak powiem, tej idei chowania tam estetycznego wyglądu tego całego cmentarza. A tak kończąc te narzekania, to bardzo przyjemny dzień. Cieszę się, że od kilku lat mamy bardzo fajną pogodę i jest bardzo przyjemnie przejść się na taki jesienny spacer z rodziną, trochę pogadać, wymienić się spostrzeżeniami na pewne rzeczy. No taki czas refleksji, spotkań. No mi się wydaje, że bardzo miły dzień i tak też dzisiaj go spędziłem. Bardziej rodzinnie, na spokojnie, odetchnąwszy troszeczkę od codziennego życia. Jeżeli chodzi o te całe Halloween, jak dla mnie to jest w ogóle śmieszne, że musimy brać od Amerykanów czy skądkolwiek jakieś tam dziwne tradycje. Ja nie mam do nikogo żalu, że się przebiera i bawi się tam w jakikolwiek sposób, jeśli można to nazwać jakąkolwiek zabawą. Tylko wydaje mi się, że jest to zbytek. Mamy swoje tradycje, Jeśli komuś zależy na jakiejkolwiek tradycji, to powinien ją kultywować. Osobiście nie jestem ani za jednym, ani za drugim tak naprawdę. Jest mi to zupełnie obojętne, kto co robi w dany dzień. Tak naprawdę jest mi to obojętne, czy są teraz jakieś święta, czy to jest jakieś święto ten 1 listopada. A samo Halloween, z tego co się orientuję, to chyba jest 30 października, tak? No bo jakoś tak wszyscy tego 1 listopada się uwzięli mówić, że jest Halloween, a to jest jakoś troszeczkę chyba inaczej. A to chyba tyle tych refleksji pierwszolistopadowych. Wielkie dzięki za wysłuchanie. No i bardzo serdecznie Cię pozdrawiam.